Więc moje świadectwo. Wiecie, ja, ja zanim poznałem Krystiana i Wiolę, zanim zaczęły się takie, powiedzmy, duże trudności w moim życiu, to ja w sferze takiego, takiej miłości, bycia dobrym, bycia jakby wiernym Bogu na tyle, na ile wiedziałem, czego Bóg chce, to doszedłem do takiego wysokiego poziomu, wiecie, jakby powiedzieć, tuż przed tragedią. Ja spokutowałem praktycznie z wszystkiego, co wiedziałem, że Bóg by oczekiwał ode mnie. Z wszystkich grzechów, które wiedziałem, że Bóg uważa za błąd, spokutowałem. I po co ja o tym mówię? Ja mówię po to o tym, nie żeby się wywyższyć, ale żeby wam pokazać, że każdy z nas potrzebuje Kościoła. Bo te trudności, pomimo tego, jakim byłem takim... Ja nawet ja o sobie tak nie myślałem, ale tak ludzie mnie też postrzegali. Takim przekozakiem, wiecie, ja bym komuś źle nie zrobił, ja bym chciał dobrze. Ja nawet jak upadałem, to zębami się tak, wiecie, łapałem, żeby nie, no ja wyjdę z tego, ja nie będę trwać w grzechu. I pomimo tego, że tak udało mi się poukładać siebie, tak spokutować i tak się wyprowadzić, to i tak potrzebowałem Kościoła. To jest moje świadectwo dla was. Wszyscy potrzebujemy Kościoła. Wydarzyła się bardzo trudna historia w moim życiu i ona całkowicie mnie przemieliła. Dosłownie. Ja to, co się wydarzyło, bym, jakbym miał pisać to tak jakby obrazowo, tak jakby po prostu wilki rozszarpały moje serce na strzępy. I ja poznałem Krystiana i Wiolę na takim grillu. Ja dostałem zaproszenie na chrześcijańskiego grilla. Dostałem zaproszenie na chrześcijańskiego grilla e, jeden raz. Modliłem się o to, żeby ktoś mi pomógł. Ja wiedziałem, że ja potrzebuję pomocy, że ja nie jestem w stanie dźwignąć całej tej sytuacji, w której jestem. Ja po prostu sobie z nią nie poradzę. Ja modliłem się do Boga o to, żeby ktoś mi pomógł. Oczywiście ja nie znałem takich pojęć, że potrzebuję kościoła, jakby to miało dokładnie wyglądać, ale wiedziałem, że potrzebuję ludzi wokół siebie, którzy mi pomogą, bo już zaczyna brakować mi siły, bo już tylko leżę i wołam do Jezusa, bo już nie daję rady. Dalej chcę, ale jestem całkowicie zniszczony i ja już nie daję rady po prostu robić tego, co bym chciał. I już sobie tam gdzieś tam popłynę, to to, to tamto, bo już ja już nie idę prosto tą drogą, bo ja nie jestem w stanie się na niej sam utrzymać.
I ja nie poszedłem na tego grilla pierwszy raz. Poszedłem na tego grilla dopiero za rok. I ja jak poszedłem na tego grilla, to ja byłem w takim stanie, że ja bawiłem się z dziećmi. Ja miałem wtedy czapkę z daszkiem i ciemne okulary. I ja bawiłem się z tymi dziećmi i płakałem. To był taki stan już. Ja już nie miałem w sobie chyba żadnej radości. Byłem już taki przemielony, dosłownie. Cała moja dusza po prostu rozszarpana. I tam poznałem Krystiana i Wiolę. Krystian do mnie tam zagadał. Ja dokładnie nie pamiętam, ale pamiętam to, że jak Krystian mówił mi o Bogu, jak mówił mi o Bogu, to ja wiedziałem, to jest mój Bóg. Tak, to jest ten Bóg, którego ja znam, z którym ja mam relację, w którego ja wierzę. To jest ten Bóg. Ja od małego miałem takie... W ogóle ja od małego miałem coś takiego, że ja nie bardzo mogłem wpaść w taką religię, wiecie, mnie tam w ogóle, tam, ja tam nie pasowałem. Kompletnie. Ja byłem nawet ministrantem. Dlatego ja tak jakby tego Boga całkowicie nie z kościoła sobie brałem, tak jakby coś tam słyszałem, coś tego, Pismo Święte, ale tak mnie to nie przesiąkał, nie przesiąkłem tym kościołem. Ja sobie tak jakby tego Boga poznawałem sam i kiedy ich spotkałem, kiedy mi Krystian powiedział, to jest mój Bóg, tak, to jest ten Bóg, którego ja wierzę, któremu ja ufam, którego chcę. I od tamtej pory zaczęło się zmieniać w moim życiu, bo wiecie co, przestałem być sam. Mi było tak strasznie źle, tak strasznie było mi źle, bo, bo byłem sam. I, i przychodził do mnie diabeł i mówił, jesteś w tym sam. Nikt ci nie pomoże. Nikt ci z tym nie pomoże. Nawet moi rodzice ci nie, nie pomogą. Oni oczywiście mi na przykład pomagali, bo to oni byli, oni są dobrymi ludźmi, oni mi w pewien sposób pomagali, ale to nie było tak, że ja mogłem rzeczywiście pójść do nich z tym problemem i żeby oni mi z nim pomogli. Nie miałem nikogo, kto, kto by mi realnie pomógł. Dokładnie tak, jak potrzebuję. I od tamtej pory, jak ich poznałem, nie byłem już sam. Miałem się na kim oprzeć, na kim wesprzeć. Miał mi kto powiedzieć, wytłumaczyć, pobyć ze mną, wysłuchać, zdjąć oskarżenia diabła, który ciągle mnie obwiniał, że zgrzeszyłeś, nie dałeś rady, powinieneś być lepszy.
To było chyba najtrudniejsze, takie obwinianie się. Przecież wiedziałeś, jak jest. Od początku wiedziałeś, na co się piszesz, widziałeś przyszłość, wiedziałeś, jak będzie. Ja jakby wchodziłem w to, w to wszystko, tak jakby ja wiedziałem, w co się pakuję. Ja wiedziałem, jak ja brałem odpowiedzialność za rzeczy, ja wiedziałem, w co się pakuję. I widzisz, nie dałeś rady. Widzisz? Byłeś taki mądry. To też jest moje świadectwo. Ja byłem bardzo, bardzo mądry, ja bardzo dużo rzeczy dobrze wiedziałem. Świetnie je wiedziałem. Taki paradoks, że ja w ogóle czasem ludziom ostatnio czasami tłumaczyłem, jak już byłem w kościele. Ja je rozumiałem, ja mogłem im wytłumaczyć, ale ja w nich nie działałem. Dlaczego? Bo wypadłem jakby z takiej osoby Chrystusa, takiej osobowości. I ta wiedza mi została. Ja wiedziałem. Ale wiecie, właśnie to nie ta mądrość jest naj, najważniejsza, tylko taka osobowość Chrystusa. To kiedy ją straciłem, to zaczęło naprawdę mnie, mną tak jakby pomiatać to wszystko, tak mnie zgniatać i przytłaczać. Nie opierajcie się na swojej mądrości, tylko na Chrystusie. To jest właśnie świadectwo. To jest w ogóle ważniejsze niż to, żebyście coś wiedzieli albo nie wiedzieli. Wiecie, ja kochałem Boga i kiedy wszedłem w Kościół, dołączyłem do Kościoła, to ja tak naturalnie chciałem różne rzeczy robić w Kościele. Po prostu mi to sprawiało przyjemność, dla mnie to było dobre, przyjemne, miłe. Ale ja miałem, musiałem spokutować z pewnych rzeczy, bo na przykład miałem nienawiść do ludzi, do żony, do, do Boga i miałem też ogromną ilość miłości. I ja pokutowałem z tego, z nienawiści do wszystkiego, do wszystkich i wszystkiego, w tym Boga. Pokutowałem z nienawiści ze wszystkiego, w tym do Boga. I wiecie, tego nie było widać. Kiedy ja mówiłem o tym, że, że wszystkich nienawidzę, to wiele osób było bardzo zdziwionych, bo ja przykryłem to bardzo, bardzo wielką ilością miłości.
To nie było zafałszowane, nie nieprawdziwe, tylko po prostu przez to, że tak bardzo kochałem, nie było widać, że nienawidzę. Było to jakimś takim rozwiązaniem tego problemu, oczywiście wypaczonym, bo nie o to chodziło, żeby przykrywać, tylko żeby pozbyć się nienawiści. Miałem żal do Boga o to, że Boże, tak jakby, wiecie, ja starałem się czynić Jego wolę na tak, tak jakby najlepiej jak potrafiłem, na ile mogłem i miałem do Niego żal. No to dlaczego tak? Dlaczego tak? Czemu aż tak? I myślę, że Boga znienawidziłem. Z tego też pokutowałem. Zmieniałem myślenie. Nie wina Boga. To nie przez Niego. Jaką rolę w Kościele zająłem? Wiecie, Krystian, myślę, że szybko mi zaufał. I ja naturalnie jakby starałem się być, myślę, takim dobrym duchem wspólnoty. Gdzieś tak zawsze komuś pomóc czy coś. I na początku przede wszystkim chyba skupiałem się na tym, żeby w ogóle poznawać Boga i poznawać w ogóle różne rzeczy, jakby mechanizmy i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie tych początków nie pamiętam, bo to był dla mnie trudny okres. Ja sobie przez niego tak po prostu dość swobodnie płynąłem. Dość swobodnie płynąłem. Krystian zachęcał do tego, żeby mówić kazania, więc mówiłem kazania. Wtedy zacząłem jakby odkrywać pewne rzeczy, na przykład to, że pomimo tego, że nie czytałem Pisma Świętego, nie czytałem Pisma Świętego, bardzo dobrze umiałem pewne rzeczy tłumaczyć. Może nie wszystko było idealnie, ale posiadałem taką wiedzę. Jak tworzyłem kazania, to Duch Święty jakby otwierał mi Biblię, mm, tak jakby ja sobie tak wertowałem, wiecie, i po prostu sobie znajdowałem to, co chciałem. Tak z automatu, tak po prostu. Zawsze wiedziałem co i jak. Pamiętam, jak Paweł y, mi powiedział, że o Krzysiek, o ty to dobrze znasz Pismo Święte. Myślę, Uuu, chłopie, jeszcze Nowego Testamentu nie skończyłem, a ty mi mówisz, że ja dobrze znam Pismo Święte. No dobrze, <laughs> dobrze Pawełku, dobrze. Ja mu powiedziałem, Paweł, wcale nie. <laughs> Wcale nie znam. Dobrze, jeszcze nie skończyłem Nowego Testamentu. <laughs> Tak, ale wiecie, to jest bardzo dobre to, co Paweł powiedział, bo moje świadectwo w tej kwestii jest takie, że ja od zawsze chciałem prawdy, albo od bardzo dawna chciałem prawdy i ja tą prawdę dostawałem. Ja naprawdę chciałem wiedzieć, co Bóg w ogóle sądzi, co, co On myśli. Ja wierzę, że z tego brało się moje zrozumienie Pisma Świętego, że ja byłem otwarty na to, żeby, żeby właśnie zrozumieć, żeby wiedzieć. I ja zachęcam was, żebyście czytali Pismo Święte. Tylko co? Z otwartym sercem i z chęcią prawdy, nie z chęcią potwierdzenia, czego wy tam chcecie, co byście chcieli wiedzieć. Tylko z taką otwartością na, to, na tą prawdę. Ja taki właśnie byłem, otwarty na prawdę, chcący i dlatego dostawałem, dlatego wiedziałem, tak po prostu, tak po prostu rozumiałem, tak po prostu. Z łaski, bez wysiłku. I trochę tych kazań zrobiłem i to był taki pierwszy, powiedzmy, lekki okres, a potem się we mnie coś złamało. Tak jakby, wiecie, był taki dobry okres, gdzie, gdzie ja tak jakby sobie wzrastałem w takim luzie, a potem we mnie się pojawiła taka niepewność, taka obawa, takie poczucie niedoskonałości, taki pytajnik, a może robię coś nie tak, ojejku, w ogóle. I wszystko runęło, wiecie, wszystko, wszystko runęło, ale po to, żeby zostało to odbudowane na nowo, w lepszej jakości. W lepszej jakości. Myślę nawet, że Bóg wręcz y, pozwolił mi jakby trwać w czymś, bo gdybym ja przyszedł do wspólnoty i zaczął od takiego, wiecie, jak je, takiego twardego resetu, to ja bym w ogóle się już złamał całkowicie. I miałem taką chwilę wytchnienia, a potem dobrze, to teraz i od nowa, Krzysiek. Dużo rzeczy od nowa, dużo rzeczy do poprawki.
Dużo rzeczy zobaczyłem we mnie, na przykład takich, że bardzo delikatnie mijają się z prawdą i dlatego też trudno było mi je dostrzec, bo one były prawie takie, jak mają być. Pra- prawie takie, a jednak nie. Prawie dla Boga robiłem rzeczy tak po prostu i z miłości, na przykład, bo ja robiłem potem dla Boga już rzeczy tak po prostu, z miłości do Boga, ale jednak chciałem być dobrym synem. To znaczy nie robiłem ich po to, żeby być dobrym synem, ale później jak sobie siadałem, żeby siebie rozliczyć, to się zastanawiałem, czy dobrze zrobiłem. Czyli prawie. No właśnie, prawie czułem się z łaski po prostu prawie przez krew Chrystusa, prawie. Tak, niby tak, ale właśnie. I ciężko było mi zobaczyć, bo ja jednak z miło- najpierw robiłem z miłości, a potem się pytałem siebie, czy jestem dobrym synem. <laughs> Więc prawie. I to chyba trwało dwa miesiące, tak? Takiego w ogóle dołka. Całkowicie w ogóle wyciętego. Ja już, tak Krystian chyba tam mówił, żebym w ogóle sobie odpuścił jakby mm, robienie różnych rzeczy w kościele. Żebym w ogóle, że tak jakby nie tyle co nie tak jakby wyrzucił, co wrzuć Krzysiek na luz, bo przestań się w ogóle przejmować, bo i tak jest chodzisz już załamany kompletnie. Yy, ja pamiętam, w Warszawie było takie uwolnienie, yy, uwolnienie w ogóle z depresji i tam Ceroński użył takiego określenia załamany jak dach sołtysa. I ja się utożsamiłem, utożsamiłem, tak, chodzę załamany jak dach sołtysa, chodziłem. Ja, i wiecie, no tak, tylko że ja miałem wtedy taką polewkę z tego, po prostu taką bekę, bo, bo wtedy to było uwolnienie, czyli ja już w ogóle jakby pozbywałem się tej depresji i to, to, to co powiedział Ceroński, to było diabelskie kłamstwo. Czyli diabeł mi powiedział, będziesz chodził załamany jak dach sołtysa. A ja leżałem na ziemi i się śmiałem, no na pewno. <laughs> I lałem z tego po prostu. No i jak mi przychodziły złe myśli, to sobie przy, przypominałem diabelskie kłamstwo, ale nie po to, żeby się zdołować, tylko żeby się pośmiać. No na pewno. Jasne, będę tak chodził. No, poczekaj. No. Dużo rzeczy... Mm, czasami miałem tak, że, że właśnie wychodzi, wychodząc z takiego swojego poniżenia i niedoskonałości, yy, w tym pomagał mi często Piotr, yy, z którym prowadziłem różne dyskusje. Yy, on się ze mną nie zgadzał często, ale to nie miało znaczenia.
To miało taką wielką wartość, bo, bo ja Piotrowi o tych rzeczach mówiłem i, i wiecie, jak one były potwierdzane, że jakby, że tak jest, to potem mogłem sobie z Piotrem porozmawiać, no tak Krzysiek mówiłeś i tak jest. Ja mogłem sobie wychodzić z takiego poniżenia, tak jakby, kiedy ja przypominałem sobie z Piotrem te rzeczy, to, to wiecie co, to, to wychodziłem z tego właśnie poniżenia i, i przestawałem myśleć, że w ogóle się do niczego nie nadaje, w ogóle to się Krzysiek nie odzywaj, w ogóle daj sobie spokój, już daj, ja, ja tak miałem, że w ogóle nie odzywaj się już Krzysiek, daj sobie w ogóle spokój, nie odzywaj się, już w ogóle, już spokój, tam sobie na tym tamburynie na przykład graj, tu potańczysz, pośpiewasz, cisza. No. Jak wyszedłem już z tego dołka, bo, bo zrozumiałem, że jestem taki cenny, wartościowy, Bóg mnie kocha. Wtedy Ceroński tak powiedział, że o tym takim kwiatku, że, że, że to z, z tym to tak jest, że czasem masz tego kwiatka i wyrasta ci taki drugi. I ty się cieszysz, że masz właśnie ten drugi, ten drugi kwiatek, a to się kończy tak, że ten drugi po prostu zamiast być ładny, to po prostu przez to umierają te oba i nie masz żadnego. Bo sobie coś dodałeś. I ja wtedy zrozumiałem, że ja cały czas sobie coś tam, coś takiego, a cieszę się, taki ładny kwiatuszek do, do pakietu, nie? I zacząłem mieć tylko jeden kwiatek, ten od Chrystusa, że jestem cenny przez krew Jezusa, przez Jego ofiarę i tyle. I to i za każdym razem, jak mi przychodziły głupie myśli, żeby poczuć się wartościowy z czegokolwiek innego, to wyobrażałem sobie kwiatek, brałem nożyczki i ucinałem. Chlas, chwaście, ładny chwaście. Taki ładny chwast mi tu wyrósł. Trzeba to wyciąć. Hmm. Jakiś miesiąc temu zastanawiałem się nad tym w ogóle, jakie jest moje powołanie w Kościele. Hmm. Po co ja tu jestem? Co ja w ogóle robię? W ogóle dostałem taki obraz takich butów, w ogóle takich dochodzenia w górach. Dochodzenia w górach. Połączyłem to sobie też z taką, yy, z takim darem od Boga, Bo była taka historia, że zadzwoniła do mnie kobieta, która powiedziała, że, że Bóg powiedział, że, żeby mi kupić czapkę. A ja bardzo chciałem mieć czapkę. Bardzo chciałem mieć czapkę, ale nie było mnie na, niej, na nią stać. To znaczy, że no wiecie, czapka to nie jest coś bardzo potrzebnego, bardzo ważnego, można bez czapki żyć, taką z daszkiem, ale bardzo ją chciałem. I ona powiedziała, że Bóg chce, żebym kupił ci czapkę. Ta kobieta była niezamożna, a wręcz biedna. I tak sobie myślę, no tak wiecie, żeby mi kupowała tak czapkę, to zresztą tak pieniędzy nie ma, no tak, ale myślę, no to jest dokładnie to, co ja chcę, to jest moje pragnienie serca, no to, to jest to od Boga. I poszliśmy kupić tą czapkę i, i szukaliśmy tej czapki w galerii. I co? I po prostu mm, żadna mi się nie podobała ta czapka. Aż w końcu ona wybrała, capła w takim jakimś sklepie, ja nie wiem, co to był za sklep, tą czapkę. I ona była absurdalnie dla mnie droga. I ona ma napisane na, na sobie Pirates. To jest taka drużyna baseballowa, piraci. I to był pierwszy raz, jak jeszcze dostałem tą czapkę, a niedługo później dostałem czapkę z napisem Pirat od mojej córki. Ona mi zrobiła w przedszkolu taką czapkę, flamastrem na, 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 namalowała pirat. I dostałem tą czapkę z napisem Pirat, dostałem czapkę od siostry, córki z napisem Pirat, dostałem te buty takie do chodzenia w górach i wtedy zrozumiałem, że, że moje powołanie w kościele jest takie dziwne i niestandardowe, specyficzne, bo buty w, w góry rzadko się chodzi. To nie są buty do chodzenia. To są w ogóle buty do chodzenia gdzieś, wiecie, w jakieś trasy, dziwne lasy, czy coś, nad, w góry, na wycieczki. To się zwykle tego nie robi. Piraci to nie są też jacyś standardowi, że tak powiem, nie są standardowe statki na morzu. Zwykle to są jakieś towarowe, nawet jednostki wojskowe to jest bardziej częściej spotykane. Piraci to są tacy specyficzni. Od jakichś takich dziwnych, że tak powiem, zadań. I właśnie zastanawiałem się kiedyś, po co mi, po, czy, czy, czy jest mi potrzebna jakby taka wiedza, którą posiadłem, i, albo do czego ją wykorzysta Bóg na, w temacie jakby, ja się interesowałem kiedyś polityką, socjologią, tym wszystkim i tak mnie zaczęło zastanawiać, czy to jest mi w ogóle do czegoś potrzebne. Wiecie, ja już się tym nie zajmuję, to już nie jest jakiś mój konik, teraz mam Boga i tak dalej, Kościół. Ja tam nie będę siedział już godzinami na internecie i słuchał, jak to ta polityka, po co to, czemu to tak. I Połączyłem sobie to wszystko z jakby z powołaniem w moim, w, moim powołaniem w Kościele i zrozumiałem, po co mi jest to potrzebne. Jest mi to potrzebne po to, żeby, że przez zrozumienie tych spraw mam zrozumienie, jak pewne drobne rzeczy, które ludzie w Kościele uważają za nieistotne, bo to są niuanse, to są takie duperele, ale Bóg ich zechciał. Bóg powiedział, tak ma być. Ja bym chciał, żeby tak było. To jest dobra droga. Jakie one są ważne. Bo zobaczyłem, jak w systemie tego świata diabeł poprzez takie drobne niuanse, które są mechanizmami, sprowadza świat do grzechu. I jak ludzie ze świata oddają diabłu pozornie nieistotne rzeczy. Pozornie mało istotne, ale mające ogromny wpływ na całość społeczeństwa i na losy świata później. I wierzę, że wierzę, że jestem po to, żeby czasem coś tam trącić, czasem coś tam przesunąć i czasem zwrócić na takie pozornie nieistotne rzeczy całkowicie dla innych. Amen.